Jako gospodarz miejsca mam zaszczyt powitać wszystkich zebranych na Narodowym Czytaniu 2021.
Zanim rozpoczniemy czytanie, pragnę Państwa gorąco zaprosić na uroczystość wręczenia przez Panią Ambasador Annę Marię Anders Srebrnego Krzyża Zasługi Rzeczypospolitej Polskiej nadanego Pani Iwonie Bigos przez Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, Pana Andrzeja Dudę.
W imieniu wszystkich członkiń Stowarzyszenia Lelogini zapraszam Panią Ambasador Anders o przeczytanie listu Pana Prezydenta Dudy wprowadzającego do Narodowego Czytania.
Szanowni Państwo, podczas tegorocznej 10. odsłony Narodowego Czytania z wyrazami szacunku i sympatii Andrzej Duda.
Gabriela Zaborska. Moralność pani Dulskiej.
Kucharka! Hanka, wstawać!
Bo ksiądz mówił, żeby odejść.
Czy to u księdza służysz, czy u mnie?
Które pielęgnują takie poglądy, aby je dostrzegli i zmienili.
Zobaczysz, czy ja kłamię. Hesiu, nie pytaj się, ja proszę. Dlaczego? To swoja rzecz.
Sama mamcia wynajmowała tej z pierwszego piętra.
Proszę cię, moja droga.
Dziękuję cioci. On jakiś podrażniony, niezadowolniony.
Jeszcze nie gorzej. Czy ci nie przeszkadzam?
Nie, ty jeszcze z całej familii jesteś najmożliwsza.
I mówiłam jej mieszkanie. Tak, a co, a to się dobrze składa.
Wszystko przetracasz z koleżkami, a wracaj na kolację.
Dulski chwilę stoi się przed lustrem, wreszcie wychodzi.
Szczęśliwa jestem, że już jestem w domu. Dla kobiety nie ma jak dom. Ja to zawsze powtarzać będę, zawołajcie Zbyszka.
Zbyszko wyszedł.
Wyszedł.
Ale pewnie zaraz wróci.
Hanka, odpowiadaj, ale tak jak przed księdzem. Czy to prawda, że ty jesteś, że?
Hanka!
A ty tu? Nie wychodź. Mam z tobą porachunek.
Tylko teraz ty i Zbyszko musicie być stałymi i przemóc wszystko swoją miłością. Mama sama będzie wzruszona.
Ciocia sobie życzy. Zlituj się, ratuj, wybaw mnie z tego położenia. Przecież taki ożenek dla Zbyszka to ostatnia zguba.
Różnemu młodemu panu gospodarzowi rączki całuje.
Czekajcie no, to wyście mi kiedyś nosili ubranie do krawca?
Poniewierają mnie już od wczoraj. Myśleli, że wielki cymes. Zawszeć to honorowo.
A teraz kuferek i jazda, żeby mi was w minutę tutaj nie było.
Idziemy, proszę łaski pani, całujemy rączki. A chodźcie, matko chrzestna, na co się kłaniacie?
Gdzie ona idzie? Taki śnieg, z poza rogiem. Boże mój.
A ja wiem, a ja wiem, wszystko słyszałam.
Szanowni Państwo, Narodowe Czytanie 2021 dobiegło końca. Serdecznie dziękuję wszystkim Państwu za udział w dzisiejszym wydarzeniu. Dzisiaj w Rzymie odbyła się już 10. edycja Narodowego Czytania. Mimo tych ciągle utrzymujących się przeciwności, mimo pandemii udało nam się po raz kolejny zorganizować spotkanie. Byli czytający obecni w instytucie, łączyliśmy się też online z przedstawicielami Polonii z innych regionów Włoch albo z osobami, które nie mogły przybyć tutaj osobiście. No i bardzo się cieszymy, że udało nam się ten event zorganizować. Wielka w tym zasługa Stowarzyszenia Jaskółki, niezawodnych pani Iwony Bigos, pani Renaty Kobędzowskiej, które mam nadzieję zorganizują dla nas za rok kolejną edycję Narodowego Czytania. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Dziękuję.
Dobry wieczór, Łukasz Paprotny, dyrektor Instytutu Polskiego w Rzymie. Jest nam ogromnie miło gościć po raz kolejny Narodowe Czytanie w naszych skromnych progach. Jest to impreza o charakterze polonijnym, którą gościmy we współpracy z Wydziałem Konsularnym i Polonii Ambasady RP w Rzymie dzięki zaangażowaniu Stowarzyszenia Le Rondini. Kolejne Narodowe Czytanie, wyśmienity tekst Gabrieli Zapolskiej, frekwencja mimo pandemii dopisała, udało się także łączyć online z przedstawicielami Polonii z różnych części Italii, za co jesteśmy szczególnie wdzięczni. Myślę, że wszyscy zapamiętamy na długo ten wieczór. Liczymy na kolejne spotkanie przy Narodowym Czytaniu w naszym instytucie już w przyszłym roku. Dziękuję serdecznie.
4 września w Rzymie w Instytucie Polskim odbyła się 10. edycja Narodowego Czytania. Czytaliśmy dzisiaj wspólnie Moralność pani Dulskiej Gabrieli Zapolskiej. Pragnę serdecznie podziękować przedstawicielom instytucji i stowarzyszeń organizacji polonijnych za przybycie na Narodowe Czytanie.